Dzień dobry wieczór, z tej strony NoNbar, witam w kolejnym odcinku z gry Goblin Sushi. Gramy dalej, bardzo mi się ta gra spodobała, więc czemu nie? Standardowo zapraszam do mojego sklepu z zegarkami, link w opisie ergonix kropka p l. No, a my sobie przechodzimy oczywiście do grania dalej. Mamy już do, możliwy wybór, wy, znaczy <laughs> możemy już wybierać rzeczy fajne, to jest w ogóle bardzo ciekawe. Yy, to oczywiście tego nie chcemy, to jest złe, to jest średnie, to jest średnie, no nawet spoko, to jest ok. No standardowo, czyli nie zmieniamy nic generalnie. To, co mamy, jest super. E, tylko może oczywiście po prostu wybierzmy sobie to. No i dobra. Oczywiście gramy sobie na medium dzisiaj już, no. Easy było easy. Ło, a to co to? O nie, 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 wróć. Mogę zresetować? Chyba nie. Czy pewnie mogę, ale mało się opłaca. Mamy od razu pięć gwiazdek. Co oznacza, że obecnie... Oj, tylko, tylko że aby on dostał jedzenie. Okej. Dzisiaj mam plan taki. Ojej, salmon futomaki, co to jest? Salmon maki nigiri. Mam plan taki, żeby dokładać wszystkie potencjalne tutaj miejsca z, z jedzeniem. Zobaczymy, zobaczymy co, co się uda, czy, czy, czy się uda. Salmon hosomaki to jest ten, no to jest dwa ryż, dwa T, dwa D, dwa T. No to chyba to będzie najlepsze. Tylko ryż, ryż, potrzebujemy więcej ryżu. Yy, dwa ryże, dwa T, dobra, rozumiem. Tego jeszcze nie miałem w ogóle tej, ry-, tej ryby. To jest oczywiście całkowicie nowe. Onigiri droższe, nori droższe w dishu. For each dish on the conveyor belt gain. To jest, to jest spoko, ale no dobra. To jest spoko. Ja mogę tak nawet robić, to jest ciekawe. Fajne to. A, od razu restokujemy oczywiście. Żeby nie zapomnieć. Standardowo. Lecimy oczywiście bardzo duży taki speedrun, jeżeli chodzi o tworzenie tych rzeczy. Więcej tipów, oczywiście, że tak. Only eat poop can now visit your restaurant. To jest ciekawe, ale nie. Click on the knife will change the direction of the conveyor belt. What? Ciekawe to. Mamy oczywiście nowe perki blokowane. Także wiecie. Jest rozwój. Tipów już dostajemy czterdzieści dwa. Więcej dostajemy tipów niż normalnie tego. Uuu, Gunkan Maki, super. Conveyor belt jest szybszy, ale to jest też spoko. Musimy oczywiście restokować. To nie, nie można zapominać o tym, żeby restokować rzeczy. Yy, przepraszam, takie coś ma być. Dalej trzeba zbierać, tak. Unlock Enoki Skewer. Ej, te, ale nie wiadomo, z czego to się robi.
No, ojej, to chyba jakiś błąd mi się wydaje. To jest chyba błąd. Ewentualnie ja się mam nauczyć, jak się robi ten, tą rzecz. Ale nie, no czekajcie. Hmm. Jakby to można było robić? Jest to w cenie mniejszej niż to. To bym powiedział, że nie wiem. A tu jest! Okej, dobra, przepraszam, przepraszam, to moja wina była. Po prostu tu jest więcej możliwości, drodzy widzowie. To nie jest, tutaj widzę, że można robić więcej rzeczy. No tak, to akurat fajne i to za darmo praktycznie. For each ingredient beyond four, gain a... O, to było super na ryżu, ale no... No może nie. Fishy business. To nie. Bazowa cena zwiększana, pewnie, że tak. Yy, oczywiście, że tak. To się ryż sokuje, ryż się musi robić. Tu musimy zwolnić to miejsce, tak. A tu cena chyba spada, tak? Rozumiem. Że to nie mogę tak, tak sobie po prostu puszczać, bo to się zimne robi. Tak, to tak nie może być. Tu już jest trochę, tu jest trochę większe są wymagania, drodzy widzowie. Okej, rozumiem. Czyli to na przykład faster grill, to food burns wolniej, more rice. Pewnie, że more rice. Czyli to, że ja tutaj teraz to puszczę, to to jest zły pomysł akurat. Ale nie, dobra, to się... Grilled dishes will cool down over time. Tak jest, rozumiem, ale to, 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 to już zrozumiałem do tej pory. Jeżeli chcemy, o, to teraz na przykład puszczamy dwa razy i zostawiamy. Można teraz puścić, żeby się nie spaliło tylko. Oj, mój, mój mózg już powoli, wiecie, to już, już, jest, już jest ciężko, już jest dużo rzeczy się tu dzieje. Bo rice cooker is idle, to, na, to nigdy tak nie będzie. Taco nigiri. Chcemy odblokować, jak mówię, chcemy odblokować wszystkie rzeczy. W sensie wszystkie typy żarcia chciałem odblokować, więc lecimy dosłownie we wszystko. Tak jest. Ogólnie jakoś mało zarabiamy moim zdaniem. A to było złe chyba. For each ikura. To jest spoko. To jest najlepsze i niestety więcej nie mamy. Bo jesteśmy totalnie biedni. Eee, to anti-fridge, dishes stay hot. To też nie chcę. Plus free. Plus, czy plus, plus osiem golda.
Tu nie ma, tu jest unique, tu jest unique, no to nie, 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 to w ogóle, w ogóle to nie ma, nie, nie dla nas kompletnie wszystkie są. To jest do rerolla. To jest fajne, to jest lepsze. Better rice. Przepraszam, tak to ma wyglądać. To już jest zimne. To też jest zimne, okej. Okay. Yy, tak. Dobra. Okej, to muszę jeszcze zrobić. Grilled mat. While the sushi mat is rolled. Gdzieś jest. Ojej, to, to średnie, to też jest średnie. A wrong neighbor. To jest spoko nawet. Jeśli mam być szczery. To jest całkiem spoko. Wrong neighbor akurat widzicie. Można robić sobie coś takiego po prostu i, i działa. I się mnoży wszystko przez siebie. <laughs> Ile hajsu od razu. Z kilku mnożników. Pewnie, że tak. Wystarczy, że będziemy robić coś takiego i to już daje nam ogromny mnożnik, który możemy jeszcze później zwiększyć. O, dobra, pierwszy raz ten. Musimy sobie restokować, żebym o tym nie zapominał. Tak. Więcej tego. Yy, więcej tego, tak. Super, dwa tutaj już lecą. Each salmon, double the... To nie chcę. Yy, Okej, no trzeba, trzeba coś lecieć, nie? Oj, tutaj źle zrobiłem. Bo tu nie było obok siebie. Tak musi być. Teraz już lepiej zarabiamy, bo już jest, już jest ten mnożnik lepszy. Ten mnożnik dużo zmienia, drodzy widzowie. Mm, tak. A, deal z diabłem, zaraz zobaczymy. For each ingredient that has another ingredient below it. To nie. Double ikura. Creating a dish containing ikura as an ingredient will produce plus one dish. No dobra, szczerze powiedziawszy, no nawet spoko. Tylko mamy jeden, jedno takie danie. Aha, ja mogę tylko trzy dania mieć ogólnie. Okej, dobra, to ja nie mogę zrobić tego, co myślałem, że zrobię. Ja mogę mieć trzy dania sumarycznie, to nie, to to jest jednak bardzo średnie. Customer also eat the plate, to nie. Uuu, matching ingredient. To jest fajne, moim zdaniem. Bazowe takie. Ale po prostu bazową cenę po, po zwiększamy. Dobra, może tak zrobimy tym razem. Yy, tak. Najwięcej ma oczywiście ryż, więc ryż i to ryż zawsze będzie miał najwięcej.
Yy, właśnie, tutaj rób te rzeczy. Bo możliwe, że już nie zdążę to mu wystawić. Nie patrzyłem, co miał diabeł, co prawda, bo byłem akurat zajęty. To muszę przyznać. Dobra. Jeszcze jeden, jeszcze jeden roll. A, to no dobra, to już nie, no nieważne. To niepotrzebnie dałem rolla. Ten to extra another dish. Okej. To było bardzo fajne z tego, co kojarzę. Po prostu trzeba robić szybko te rzeczy. Jest okej. Tak. Tylko muszę, o. Trochę więcej tych rzeczy. Double salmon. Dish containing salmon. Okej, to jest więcej salmonu. Salmonu mamy też jeden. <laughs> Kurczę, nie mamy, mamy tragicznego builda moim zdaniem. Bardzo zły build. Bo w ogóle ten build nie jest związany z, z niczym konkretnym, tylko on jest totalnie losowo, losowo wszystko jest. To nie jest coś, co generalnie jest dobre. Ale mamy chociaż fajny ten, ten system z mnożnikami, to mi się podoba. Nogiri, prawie w ogóle nie mamy tych. Mamy tylko dwa takie, to też średnio. Ry z ryżem trzeba mnożnik jakieś. To nie, to nie. Full rice, o! O, to jest coś, co jest super. Od razu się zwiększa cena za każdy ryż, który mamy tutaj. Wystarczy tylko zwiększać ilość ryżu, jest dobrze. Kosz. To może być ciekawe. Czy ja bym chciał coś wywalić? Ja bym chciał wywalić jedno zdanie. Tylko które? Tak onigiri byśmy się nastawili może bardziej na bardziej jakiś związek. Albo an... Enoki skewer to jest takie średnie. Nie poda mi się to. Wywalamy. Bardzo takie nietypowe to jest po prostu. Wolę bez tego po prostu działać. Będzie moim zdaniem po prostu lepiej. Okej, na razie widzę, że więcej, więcej oczywiście tipują, to jest super. To jest zbyt dobre, żeby tego nie brać, mimo że podobało mi się to za, jakby zawracanie też tego taśmociągu. Już mamy niektóre dania po pięć tysięcy. Bardzo dobrze. No nie, no dobra, teraz to już w końcu weszliśmy w tą fazę gry, gdzie się zarabia normalne pieniądze, czyli duże pieniądze. Onigiri bazowa cena, tego nie chcemy. Możemy na razie poulepszać to, co, co to mamy, dopóki nie mam pomysłu na coś innego. Ale dobra, jest jakby cały taśmociąg jest ogarnięty, dużo rzeczy na tym taśmociągu lata u nas, więc jest spoko bardzo, jest bardzo spoko. Na razie wiadomo, tak klikam losowe rzeczy. Oj, rice, pewnie, że rice. Pewnie, że rice.
Od razu płacimy, żeby nie było. Rice cooker musi, musi działać cały czas. Bardzo szybko matujemy, o dziwo. Matujemy. No w sensie, że mata bardzo, bardzo szybko działa. Tamago Hosomaki. O cie, co to jest? Byśmy mieli wszystko, wszystko z ryżem i, i kilka rzeczy z tym, ale to takie średnie. Mogę znaleźć, wydaje mi się, coś lepszego. For every rice in rice container, jak mamy trzysta ryżu, to to już jest dziewięć. To jest nieźle. To jest ogólnie nawet tylko okej. Ile ja mam tych staty? No dobra, jeszcze mam trochę miejsca. Dobra, weźmiemy sobie to. No jest, jest mnożnik, to trzeba przyznać, jest mnożnik fajny taki dosyć. Oczywiście restokujemy standardowo. Ryż dorzucamy. Od razu lepiej, jak nie ma tych, tych, tych skewerów. Szaszłyków w zasadzie, szaszłyki, to są szaszłyki. For each ikuna mamy jeden. To jest super. Dishes with no rice to nie. Ogólnie naprawdę, nie, w sensie tak zadziwiająco mi się ta gra wyjątkowo podoba. Ona jest taka szybka, ale jest taka bardzo przyjemna. Trzeba przyznać. Na razie sobie porobimy może tego troszeczkę rzeczywiście. Dosyć szybko się to restokuje. Więcej tipuję, jak to działa, więc spoko. Bo można iść build w ogóle bez ryżu, nie? I wtedy jak gdyby zakładamy, że ta maszynka do ryżu w ogóle stoi w miejscu. Ale czy to jest dobre? Nie wiem. Mi się chyba bardziej podoba, jak ona cały czas działa. O, tych mało my mamy. To tych sobie dorobimy. Teraz trzeba dorobić... Oj. Hosomaki znowu. Ale dobra, to już trochę lepsze. Tak. No niech będzie to hosomaki. Niech będzie to hosomaki. Czego się robi? A, po prostu takie coś. Takie coś. Pyk. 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 Dobra, co tu mamy ciekawego? Po prostu upgrade, pewnie. Po prostu upgrade'y wszystkie kupimy. Wszystko, co ma więcej niż trzy, pewnie, że tak. Bym sobie sushi matę ulepszył, na pewno. To nie. To ingredient dish to nie. To jest w ogóle ciekawe u nas. To są wszystkie do ulepszenia. Ghost, o, to jest coś nowego. A new ghostly customer will now appear with which leaves a ghostly copy of any dish they eat from the conveyor belt. Takie średnie.
To mi się podoba jeszcze. Rice up. Czy ja potrzebuję więcej ryżu? No nie, ale mam miejsce na te. To mogę kupić. Czemu by nie? Wszystko? No to jeszcze tak, no mamy jeszcze jedno miejsce na czerwone, to może coś znajdę coś lepszego pod czerwone. To nie chcemy oczywiście. No i tyle. Tyle, tak. Nic więcej mi się tu nie podoba. O, proszę. A nie, mamy jeszcze te. Myślałem, że już ich nie mamy w ogóle. Szybciej, to jest, więcej ryżu, więcej ryżu. Niech ten ryż się produkuje. E, źle, dobra. Źle, źle, źle. Tak jest. Eee, to tak. Tych w ogóle nie robiliśmy, więc możemy sobie trochę porobić je. O, szybciej albo nie. To jest super. W obecnym momencie. Dwa razy dostajemy te rzeczy związane z salmonem. Pyk. Czyli to i to. Mamy podwójnie. Oj, za dużo ryżu. Better rice, pewnie, że better rice. Yy, dobra. Kolejny raz przychodzi nas ten złodziej. Jest to niby już normalny tryb, ale jest spoko. Mamy fajny, fajny buildzik. Dużo hajsu tutaj y, się zarabia. Więc problemu nie ma. Kosz. Czy ja chcę coś wywalić? To jest zbyt dobre. To jest, no, takie względne. Ten wrong neighbor też jest taki już chyba średni. For each, a to jest for each ingredient, to nie jest takie najgorsze jednak. Dobra, to zostawiamy. Stockpile Madness. More rice. Rice. A nie, no to dobre mamy te rzeczy. No dobre, dobre, nie ma tutaj nic do wywalania, nie. Wszystko, co mamy, mi się podoba. Czego dawno nie robiłem? O, better ikura, o proszę. Mamy jedno ikury, ale niech będzie. Exactly three ingredients. Mamy jedno takie, to nie. To ta better ikura jest ok. Będziemy więcej zarabiać. Ojej, dwadzieścia, dwadzieścia jeden tysięcy. To sporo oczywiście zarabiamy na tej ikurze. A pamiętajcie, że jeszcze mamy y, tipy. Poza tym, że jest cena, to tipowanie jest większe niż cena bazowa. A przez to, że mamy ten y, tego perka na to, że oni czasami wezmą sobie danie jakiekolwiek, to nie, w zasadzie nie musimy robić nic konkretnego.
My możemy robić tak naprawdę tylko te, co to sześćdziesiąt tego? No tak, no to jest naj, naj, najdroższe. Teraz bym mógł robić to, żeby oni zjadali talerze. Bo teraz wydaje mi się, że jest na tyle już szybka, szybka tego, szybkie działanie, że to jest easy. Więcej tipują pewnie. Pyk. Od razu ten. Pyk. Pyk. Może sobie zrestokujemy rzeczy. Żeby było wszystko, tak jest. Better i kura, szybsze też, przerolowanie. Dobra. Szybsze rolowanie niech będzie. Ale to szybko się teraz roluje, no. To mi się podoba. Mogę teraz spamować. Pyk. A tutaj gorsze danie wyszło niestety. To jest średnie, to jest dobre. Bo nie potrzebujemy już za bardzo refilować zbyt szybko, bo my se radzimy po prostu. No, drodzy widzowie, my se radzimy. Szybkie refilowanie jest mało, mało przydatne. Tego dawno nie robiłem. A to też przecież ma mnożnik, że więcej tego jest. Oj, no nie, nie tak. Pyk, pyk, pyk. Mam już trzy miliony. Nie pamiętam, ile miałem ostatnio, ale biorąc pod uwagę, ile mamy dań na taśmociągu, jest całkiem nieźle. With more than three, no pewnie, że tak. With more than three to jest akurat dobre. O, tam mogę wziąć, żeby, żeby więcej zamawiali. Bo jak mamy takie możliwości produkcyjne, to jak oni będą więcej zarabiać, to nic tam się absolutnie nie stanie. O, sklep. Upgrade, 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 tak. Kolejny upgrade'ik. To jest, to chcę, chciałem, tak. Better ikura, better onigiri. Three dishes in one order. Three dishes, aha, two dishes in, free, in three dishes, to takie no. Ile mam jeszcze miejsca na nie, zielone? A, jeszcze jedno mam na niebieskie. Czy ja mam problem z tym, z tym refilowaniem? Niekoniecznie. Może być ten conveyor belt. A, jak ja nie mam miejsca na ten, to bym musiał wywalić na przykład... No nie, no nic. Dobra, double salmon mógłbym wywalić, żeby oni zjadali talerze. Ale, powiedzmy. Niech będzie. No teraz oni będą zamawiali dużo więcej. Triple the chaos.
Ale wydaje mi się, że i tak sobie poradzimy. Raczej. Mamy dużą produkcję. Możemy sobie kolejny raz wzywać jakieś rzeczy, tak. Czosomaki, salmon maki se można poulepszać. Mamy bardzo, kurczę, wiecie, nie wiem, jak to się ogląda, bo mi się gra bardzo przyjemnie, nie wiem, jak to jest do oglądania. Natomiast no. Takie wiecie, klika, klikamy sobie, tworzymy tego dużo, pełno tego leci. Jak ja to widziałem na tych, na filmach, tak? Znaczy na filmach, no na trailerze, to kurczę wyglądało to strasznie skomplikowanie. Ale teraz wiem, że takie nie jest, po prostu jest szybkie. Ale to nie znaczy, że jest skomplikowane. Ale to jest, ale to jest śmieszne, mogę tak, mogę tego tak naspamić. Czyli stakujemy. Conveyor belcik szybszy, tak. Yy, pyk, pyk. Pyk, tak. O! Mamy walkę z bossem. Proszę bardzo. Nawet nie wiem, czy to jest walka z bossem, ale wiem, że dużo na tym zarabiamy. Yy... Ojej. Dobra, dobra. My tak możemy spamować. Zwykłe onigiri też może być, cyk, cyk. Pyk, pyk. Triple the chaos. Co tu się dzieje? Ogólnie nie musimy sobie tego robić, wiecie, nie? Ale możemy sobie dzięki temu wbić bardzo mocno punktację. Z tym perkiem, że oni jedzą cokolwiek, to powoduje, że mogę im robić cokolwiek i im to pasuje. O, to lepsze. Tego naspamuję, to oni będą jedli. No i tyle. Super. Koniec. Mamy to. Oczywiście dajemy hajs, niech będzie. Ojej, ile tego on bierze. O kurde. No i dobra, to, to było medium. No i na trybie medium udało nam się bez większego problemu wygrać.
szesnaście bilionów. Proszę bardzo. Najwięcej się sprzedało, proszę bardzo, Gunkan Maki. Najdroższe w sensie. Najwięcej sprzedawałem tego Salmon Hosomaki, ale to nic dziwnego. Bo ja po prostu klikałem tylko Q W E. No, trzeba przyznać, że fajnie. Win a game with Salmon Hosomaki. Salmon Farm. Start again the game with the Salmon Hosomaki recipe. No i okej, odblokowaliśmy kolejne difficulty. Okej, nic więcej na razie nie odblokowaliśmy, no dobra. To jest super ogólnie. Te, te rzeczy, co my teraz mamy, to naprawdę są fajne. Tu mamy już wersję jakąś chyba. To jak to był pewnie easy, to jest medium, to jest pewnie hard. Będziemy musieli to zobaczyć. Ale ten odcinek, drodzy widzowie, to było na tyle. Jeśli wam się podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnych odcinkach. No i cześć!